Kiedy odchodziłem z etatu i zakładałem własną firmę, popełniłem jeden błąd, poważny błąd, przez który o mało co nie zbankrutowałem. Uratowało mnie to, że kiedy moja raczkująca firma nie przynosiła pieniędzy, dorabiałem sobie jako konferencjer, prowadziłem imprezy, poza tym nie miałem jeszcze rodziny, więc moje koszty życia były niewielkie. Z czasem wyciągnąłem wnioski i nauczyłem się nie powtarzać tego błędu, czyli nie ufać własnej intuicji, tylko badać rynek, a przede wszystkim badać potrzeby klientów. I powiem Ci dzisiaj, jak możesz to zrobić. Cześć, tu Marek Jankowski, a to jest Mała Wielka Firma, podcast dla solo przedsiębiorców, którzy chcą przyciągać lepszych klientów. Odcinek numer czterysta trzydzieści pięć, w którym porozmawiamy o badaniu rynku. Moja pierwsza firma to była agencja opiekunek. W tamtym czasie dużo się mówiło o tym, że nie ma miejsc w przedszkolach, że nie będzie co zrobić z dziećmi, więc pomyślałem, że zrobię świetny biznes, jeżeli umożliwię rodzicom to, żeby mieli co z tymi dziećmi zrobić, nie zwalniając się z pracy, czyli zapewnię im opiekunki. Okazało się, że owszem, miejsc na listach przyjęć w przedszkolach nie było, ale nie dlatego, że nagle zniknęły przedszkola albo nagle urodziło się dużo więcej dzieci, tylko dlatego, że rodzice zapisywali jedno dziecko do kilku różnych przedszkoli, żeby zagwarantować sobie, że miejsce znajdą. Ale dowiedziałem się o tym dopiero wtedy, kiedy już odszedłem z etatu, zarejestrowałem działalność, wynająłem biuro i zrobiłem rekrutację na dwieście osób. Taki byłem mądry. Dzisiaj jestem odrobinę mądrzejszy i podchodzę do tego zupełnie inaczej. Staram się badać rynek na bieżąco i powiem Ci o dziesięciu prostych patentach na poznanie potrzeb klienta, kiedy zastanawiasz się nad nowym pomysłem, kiedy jesteś w trakcie tworzenia produktu i kiedy masz już gotowy produkt, który chcesz rozwijać. Te pomysły się uzupełniają, nadbudowują na sobie, więc nawet jeżeli już masz gotowy produkt, warto wrócić do sposobów z etapu rozważania pomysłu. Większość z nas ma taką świadomość, taką potrzebę, żeby zbadać rynek, dowiedzieć się czegoś, zanim w ogóle zaczniemy coś tworzyć. Bo może się okazać, że próbujesz rozwiązać jakiś nieistniejący problem albo problem, który nie jest na tyle ważny dla klientów, żeby byli skłonni zapłacić, albo ktoś już ten problem rozwiązał i klienci są zadowoleni, a ty nie bardzo masz pomysł, jak to zrobić lepiej. Można się zastanawiać, czy takie badanie rynku przed startem, przed wypuszczeniem produktu w ogóle ma sens, bo kiedy popatrzymy na firmy, które podobno wiedzą o nas wszystko i mają gigantyczne budżety, to okazuje się, że nawet im, mimo badań, zdarzają się niewypały, takie jak Google Glass, okulary, czy smartfon Amazona Fire Phone, czy Cola Black, czyli cola o smaku kawy, która była kolejną wpadką Coca-Coli, bo wcześniej zaliczyli też wtopę z New Coke, gdzie zrobili badania, wypuścili produkt, który wydawało się, że podbije rynek, a była to porażka.
Więc nawet takim firmom zdarzają się źle przeprowadzone badania albo badania, które ktoś źle zinterpretował. Może jest też tak, że w takich korporacjach ktoś próbuje się wykazać, trochę nagina fakty, wiadomo, że tam są różne polityczne układy wewnątrzkorporacyjne, dlatego nie będę dzisiaj mówił o korporacjach, powiem o takich sposobach, które może zastosować solo przedsiębiorca. I zacznijmy od trzech pomysłów na to, co możesz zrobić, kiedy dopiero w twojej głowie kiełkuje pomysł i zastanawiasz się, czy to jest dobry pomysł. Po pierwsze, możesz sprawdzić opinie o innych podobnych konkurencyjnych produktach. W przypadku na przykład książki, jeżeli chcesz napisać książkę, możesz sprawdzić recenzję podobnych książek na Amazonie. Jeżeli chcesz wypuścić kurs, możesz sprawdzić opinie o podobnych kursach na Udemy. Jeżeli chcesz wypuścić cokolwiek innego, to warto sprawdzić opinie w Google, na Facebooku i tak dalej. I nie warto patrzeć na opinie najsłabsze i najlepsze. No bo tak, jeżeli ktoś wystawia taką opinię pięciogwiazdkową, to jest jasne, że wszystko z jego punktu widzenia było super, nawet jeżeli były tam jakieś mankamenty, to one są nieistotne, nie ma co zwracać na to uwagi. Jeżeli ktoś wystawia ocenę jedno- lub dwugwiazdkową, to bardzo często są to klienci, w przypadku których coś się nie udało, coś poszło nie tak, sfrustrowani, tam często jest dużo przesady i to nie jest dobre, miarodajne źródło informacji. Najlepszym źródłem informacji są opinie trzy- i czterogwiazdkowe, bo one są najbardziej wyważone. I tam najczęściej znajdziemy takie informacje, że podobało mi się to, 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 zabrakło mi tego i tego. I to są rzeczy, na które warto zwrócić uwagę, jeżeli zastanawiamy się nad tym, jak stworzyć ofertę, która wypełni te luki na rynku, które w tej chwili są niewypełnione, czy zaspokoi te potrzeby, które nie są zaspokojone odpowiednio przez naszych konkurentów. Drugi sposób to jest obserwowanie pytań, które klienci zadają twojej konkurencji. Kiedy wejdziesz na przykład na social media twojej konkurencji, gdzie ona pisze o swojej ofercie i tam pod postami pojawiają się pytania klientów, to to jest sygnał, że klienci albo czegoś nie wiedzą, albo czegoś potrzebują, albo gdzieś potrzebują lepszej informacji, więc to jest jeden sygnał z rynku. Takie pytania pojawiają się też często na live'ach albo na webinarach. Tutaj taka techniczna wskazówka. Bardzo często, jeżeli taki live czy webinar się kończy, to zapis tego czatu nie jest widoczny. Więc jeżeli uczestniczysz w takim live'ie czy w webinarze, to kopiuj sobie treść tego czatu na bieżąco, no bo jak to się skończy, to może już nie być takiej szansy. Jeżeli działasz w biznesie, gdzie organizuje się dni otwarte na przykład, no to tam też przychodzą klienci, też mogą zadawać pytania i też warto e, słuchać tych pytań. Właśnie, na co zwracać uwagę? Trzeba zwracać uwagę na to, o co ludzie pytają i jak o to pytają. Bo za pytaniami kryją się, jak powiedziałem, problemy, potrzeby, oczekiwania klientów. Te pytania ujawniają też różne doświadczenia, emocje związane z ofertą, różne stereotypy, opinie, które ludzie mają na temat kategorii produktów i usług czy danej firmy, ale też pojawiają się w tych pytaniach różne zwroty, które możesz wykorzystać. Wykorzystać w swojej komunikacji, bo na przykład może być tak, że zajmujesz się odnawianiem mebli, a ludzie częściej mówią renowacja mebli, więc warto podłapywać takie zwroty. Czasem warto dodatkowo też zweryfikować to w Google Trends, no bo to, że dwie osoby coś powiedziały, to nie znaczy jeszcze, że większość tak mówi, ale warto zwracać uwagę na określenia, których używają twoi klienci. One często lepiej się sprawdzą przy opisywaniu twojej oferty niż takie bardzo profesjonalne i precyzyjne określenia, których ty stosujesz jako ekspert. Które ty stosujesz jako ekspert. Powinno być bardziej po polsku. Następna rzecz, którą, yy, która powinna przyciągnąć twoje oko i, i wyostrzyć twoją czujność, to są pytania, które się powtarzają. Bo jeżeli klienci w kółko zadają te same pytania, to świadczy to o tym, że dany problem, dany temat jest dla nich ważny i albo odpowiedzi na te ich pytania są słabe. Jest, jest tutaj, widać jakąś taką nieefektywną komunikację ze strony firmy, która na te pytania odpowiada. Jeżeli w ogóle nie ma odpowiedzi na pytania, albo te odpowiedzi są słabe, no to to też wskazuje albo na po prostu to, że firma się kiepsko komunikuje, albo ma lukę w ofercie i nie za bardzo wie, jak odpowiedzieć na jakieś bardzo takie precyzyjne, celne pytanie klienta. Trzeci sposób dla um, ludzi, którzy nie boją się <laughs> rozmawiać z innymi ludźmi, to jest po prostu rozmowa z klientem konkurencji. Kiedyś napisał do mnie ktoś, kto ma salon tatuażu i zastanawiał się, dlaczego ludzie rzadko korzystają z jego usług, a, a generalnie z usług konkurencji korzystają. Więc doradziłem mu coś takiego: tatuaże widać, więc jeżeli jesteś gdzieś w mieście, w parku, w, w sklepie i widzisz kogoś, kto ma e, fajnie zrobione tatuaże, to możesz go zagadnąć, gdzie ten tatuaż zrobił i dowiedzieć się czegoś na temat tego właśnie, gdzie to było, jakie było to doświadczenie, co mu się podobało, co mu się nie podobało i tak dalej, i tak dalej. Nie musisz w ogóle nazywać tego badaniem rynku, jesteś po prostu innym zaciekawionym konsumentem. I podobną akcję można przeprowadzić właściwie w przypadku każdej usługi, której efekty widać, więc to nie musi być tatuaż, to może być fryzjer, to może być makijaż, to może być strój, o który dopytujesz i tak dalej. Jeżeli oferujesz usługi czy produkty dla dzieci, to takim naturalnym miejscem rozmów z potencjalnymi klientami jest plac zabaw, czy jakieś mamy z wózkami, które spacerują i, i też często chętnie by z kimś pogadały. Właściciele psów, no to to jest kolejna taka grupa, gdzie ludzie w naturalny sposób wchodzą w interakcję, no bo, bo się spotykają, kiedy te psy wyprowadzają. Często właściciele samochodów też zagadują. Zresztą pamiętam, jak kiedyś na parkingu przed centrum handlowym Bielany we Wrocławiu podszedł do mnie ktoś, kto zapytał o mój samochód. I w sumie jak teraz o tym myślę, nie wiem, może on chciał otworzyć serwis, ja wtedy jeździłem Mazdą, więc może chciał otworzyć serwis Mazdy, ale pytał mnie, jak się tym samochodem jeździ i tak dalej, czy jest serwis i w ogóle. Więc yy, można takie yy, rozmowy przeprowadzać w bardzo naturalny sposób, zwłaszcza jeżeli jesteś osobą podobną do twoich rozmówców. Więc jeżeli pytasz o tatuaże, no to, to nie musisz mieć tatuażu, no bo możesz pytać, żeby zrobić sobie pierwszy, ale jeżeli masz, to od razu jesteś jakby w tym samym klubie. E, warto pytać o wskazówki, co robić, czego nie robić, o doświadczenia, co było dobrze, co było nie tak, e, gdzie serwisować, co, z kogo skorzystać, na co uważać, o plusy i minusy różnych ofert, bo to jest wiedza, która pomoże ci podjąć decyzję, czy w ogóle warto pakować się w taki biznes, czy ten pomysł, który kiełkuje ci w głowie, ma szansę powodzenia. Ale jeżeli nawet uznasz, że tak, że jest miejsce na rynku na twój produkt, to będą ci potrzebne jeszcze inne narzędzia. Możesz pomyśleć sobie tak: mam zebrane informacje, mam zbadany rynek, wiem, że mój pomysł jest super, teraz zamknę się w jaskini i będę tworzyć mój produkt, a jak będzie gotowy, to pokażę go ludziom i będą zachwyceni. Być może chcesz być jak Nikola Tesla, który przez lata pracował nad swoimi wynalazkami w swoim prywatnym laboratorium, gdzieś tam dłubał, tworzył prototypy i dopiero kiedy był pewien, że to jest dzieło, które warto pokazać światu, no to je pokazywał. Problem polega na tym, że <laughs> akurat Nikola Tesla cierpiał na różne zaburzenia lękowe, umarł w samotności i w nędzy, więc niekoniecznie jest dobrym wzorem do naśladowania. Poza tym, takie podejście może i miało sens sto lat temu, ale świat się delikatnie zmienił od tamtego czasu i owszem, praca w skupieniu, w samotności jest ważna, czy w innowacjach, czy w przypadku różnych twórców, ale w biznesie zarabiasz wtedy, kiedy zaspokajasz potrzeby innych ludzi. Więc znacznie łatwiej stworzyć coś użytecznego, kiedy masz z tymi ludźmi kontakt.
Wtedy nie tylko zbierasz informacje, nie tylko weryfikujesz własne hipotezy i to, co masz w głowie, ale też podsycasz przy okazji zainteresowanie tym powstającym produktem czy powstającą usługą. Wysyłasz do rynku sygnały, które zaostrzają apetyt potencjalnych klientów. Cztery sposoby, jak możesz to zrobić. Pierwszy sposób to social media. Wiem, ja y, zrobiłem sobie post od social mediów, który trwa, natomiast to nie znaczy, że social media generalnie nie są użyteczne w biznesie, bo jak najbardziej są branże, w których sprzedają, czy i sprzedają, i sprawdzają się świetnie. Więc jak możesz wykorzystać social media konkretnie do dowiedzenia się więcej o potrzebach twoich klientów? Jeden sposób to są posty osób poszukujących. Wspominałem o tym niedawno, czyli jeżeli ktoś wpisuje na przykład na Facebooku szukam, poszukuję, kogo polecacie, polećcie mi kogoś, kogo byście polecili, kogo możecie polecić, no to to są sygnały, że czegoś potrzebuje i też często w tym pytaniu zawiera informacje, czy w odpowiedziach na komentarze, które się pojawiają, zawiera informacje, o co konkretnie mu chodzi, na co zwraca uwagę. Często też w komentarzach pojawiają się opinie ludzi, którzy korzystali z konkretnych usług i mają doświadczenia, którymi chcą się podzielić, żeby pomóc tej osobie poszukującej. Więc na przykład y, ktoś poleca firmę X, a on mówi, wiesz co, jeżeli korzystasz z X, to uważaj na to i na to. Albo ja korzystałem z X i się zraziłem, bo coś tam. E, Takie pytania można znaleźć w grupach, można zrobić w social mediach jakieś szybkie ankiety, czy to na Insta Stories, czy na YouTubie za pomocą funkcji community, czy społeczność bardziej po polsku. Możesz też przygotować ankietę, przy czym żeby ankieta przyniosła jakieś w miarę sensowne wyniki, no to albo trzeba mieć własny zasięg, albo trzeba mieć kogoś, kto udostępni taką ankietę dla ciebie, żeby sporo osób ją zobaczyło. Więcej o tworzeniu ankiet, jeżeli ten temat cię interesuje, w dwieście piętnastym odcinku Małej Wielkiej Firmy podlinkuję w opisie. Drugi sposób to jest wykorzystanie sztucznej inteligencji. Na przykład czata G P T. Sztuczna inteligencja nic nie wie o twojej ofercie, ale wie sporo o klientach. I to jest owszem maszyna, oprogramowanie, algorytm, ale ta, ta maszyna, ten, ten robot bazuje na wiedzy o ludzkości. Więc jeżeli zapytasz czata G P T, e, jakie mogą być obiekcje z klientów, obiekcje klientów przed zakupem twojego produktu, a twój produkt to jest to, to, to i tamto, no to jest szansa, że on ci podsunie całkiem interesujące informacje, a obiekcje wskazują na potrzeby. I to pytanie czata G P T to jest jedna z technik, które wykorzystuję też w kursie Tworzenie ofert z ChatGPT, żeby ułatwić klientom, którzy ten kurs kupują, tworzenie ich ofert, więc jak najbardziej można to zastosować i przynosi to bardzo ciekawe efekty często.
Kolejny sposób to jest darmowa konsultacja. Darmowa konsultacja, która pomaga ci lepiej poznać kontekst, w którym działają twoi klienci, ich sytuację, pomaga wyciągnąć jakieś ukryte obawy. Poznajesz też język, <laughs> czyli znaczy nie chodzi o to, że język polski, ale właśnie określenia, zwroty, to o czym mówiłem wcześniej, zwroty, którymi klienci opisują swój problem i zwroty, którymi opisują twoje rozwiązanie, co może ci się przydać przy konstruowaniu oferty. O co pytać podczas takich darmowych konsultacji, które mają na celu zbadanie rynku, o dotychczasowe doświadczenia z podobnymi rozwiązaniami, próby rozwiązania danego problemu, o obawy, obiekcje, przeszkody, o źródła wiedzy również, czyli skąd klient wie, jak podejść w ogóle do rozwiązania swojego problemu. To myślę, że wrzucę, tak, wrzucę w opisie tego odcinka taką listę pytań, którą ja kiedyś stosowałem, bo robiłem kiedyś takie darmowe konsultacje dotyczące budowania marki osobistej i miałem tam przygotowaną taką listę dziesięciu pytań, która jest dosyć uniwersalna, więc jeżeli chcesz robić takie darmowe konsultacje, które dostarczą ci więcej wiedzy o rynku, to myślę, że może ci to pomóc, więc tę listę umieszczę na blogu Małej Wielkiej Firmy w wpisie połączonym tym, z tym odcinkiem, czyli mała wielka firma kropka p l ukośnik czterysta trzydzieści pięć. Jeszcze jeden sposób, kiedy jesteś na etapie tworzenia produktu, to jest współtworzenie produktu z twoimi klientami. Kiedy pisałem e-book pod tytułem Chcę nagrywać podcast, ale e-book dla osób, które no właśnie, chcą nagrywać podcast, ale mają różnego rodzaju obiekcje, opory i wątpliwości, to zrobiłem tak, że miałem przygotowaną taką wstępną wersję takiego e-booka, dość solidną, ale jednak otwartą również na zmiany i z listy osób zainteresowanych tworzeniem podcastów, mam taką listę mailingową, wybrałem te, które są najbardziej aktywne, najczęściej otwierają moje maile i napisałem do tych osób taką wiadomość, że szukam recenzentów mojego e-booka, że mogą zapoznać się z nim w pierwszej kolejności i że będą mieć też wpływ na to, jak ten e-book finalnie będzie wyglądał, bo to jeszcze nie jest taka ostateczna wersja. W mailu był krótki opis tego e-booka i link do ankiety. I w tej ankiecie, ponieważ chodziło mi o początkujących podcasterów, nie chodziło mi o to, żeby ktoś, kto już ma sto odcinków, napisał opinię, no bo ten e-book nie jest dla niego, tylko chodziło mi o takich naprawdę um, dopasowanych czytelników. W ankiecie pytałem o to, ile masz odcinków podcastu opublikowanych, dlaczego chcesz przeczytać tego e-booka i czy obiecujesz odesłać mi swoją opinię w ciągu siedmiu dni.
Na sto pięćdziesiąt pięć wysłanych maili siedemnaście osób powiedziało, że tak. Tym osobom wysłałem link do dokumentu Google, tam była też instrukcja, na co zwracać uwagę przy czytaniu, jak oznaczać ewentualne poprawki czy sugestie. Później wysłałem jeszcze przypomnienie do tych, którzy nie odesłali mi swoich opinii w ciągu siedmiu dni i w efekcie ponad sto trzydzieści zmian wprowadziłem w tym moim e-booku w porównaniu do wersji, wersji pierwotnej. I to były czasami drobne zmiany, jakieś literówki, ale czasami to były w ogóle nowe akapity, czy cała duża część rozdziału pod wpływem opinii czy komentarza kogoś z tych recenzentów. Także to była bardzo duża pomoc i mm, współtworzenie produktu z klientami, zwłaszcza w takim przypadku, gdzie mówimy właśnie o e-booku czy o książce, o czymś, co jest jakąś zamkniętą całością, myślę, że ma bardzo duży sens. I może się wydawać, że kiedy wypuszczamy produkt w świat, no to koniec, już nie ma co badać, to sprzeda się albo się nie sprzeda. Ale to nieprawda, to nie jest tak, że czas na badanie rynku kończy się w momencie wypuszczenia produktu. Bardzo rzadko jest tak, że tworzysz produkt i ten produkt już nigdy się nie zmienia. No bo jeżeli wypuszczasz kurs online, to on zwykle ma jakieś nowe edycje, pojawiają się jakieś aktualizacje. Kiedy wypuszczasz nawet tego e-booka czy książkę, to są kolejne wydania. Poznajesz nowe techniki pracy z klientami, pojawiają się nowe narzędzia, oprogramowanie. W naturalny sposób ta twoja oferta czy twój produkt jest coraz lepiej dopasowany do potrzeb klientów. Tak przynajmniej powinno być. Ale jest jedna rzecz, o której czasem zapominamy. Ten sam produkt, nawet w niezmienionej formie, mógłby pomóc dużo większej liczbie klientów, gdybyśmy umieli go lepiej zaprezentować, gdybyśmy popracowali nad tą komunikacją, o której też wspominałem wcześniej. Więc nawet w czasie, kiedy produkt się nie zmienia, warto zmieniać i dopasowywać ofertę, za pomocą której ten produkt promujesz i sprzedajesz. Jak to zrobić? Trzy sposoby. Po pierwsze, na stronie z ofertą możesz umieścić czat. Ja to robię w przypadku kursu PodcastPro, zwłaszcza w dwóch ostatnich dniach sprzedaży, kiedy jest okienko sprzedażowe, to w dwóch ostatnich dniach jest najwięcej transakcji i wtedy przez większość dnia, czy Kasia, moja asystentka, czy ja jesteśmy przy komputerze. Kiedy nas nie ma, to taka, takie pytanie z czatu idzie na e-mail, natomiast jeżeli jesteśmy, to odpowiadamy, kiedy ktoś ma jakieś pytanie. Technicznie ja to robię za pomocą takiego narzędzia, które nazywa się Suggester, podlinkuję w opisie. Tam ono ma różne funkcje, między innymi taką funkcję właśnie umie-, umożliwiającą umieszczenie czatu na stronie. Co daje ten czat? Po pierwsze, coś w ofercie może być niejasne, niezrozumiałe. Może być tak, że tam jest to napisane, ale klient tego nie znalazł, nie doczytał. Więc w tej sytuacji oczywiście jesteśmy w stanie od razu odpowiedzieć na takie pytanie, wyjaśnić wątpliwość, doprecyzować coś. No i takie pytanie świadczy o tym, że warto taką informację zmienić, doprecyzować czy umieścić w innym miejscu na stronie, żeby była lepiej widoczna. Zdarza się, że ludzie na takim czacie pytają o jakieś szczegóły techniczne, o różne nietypowe przypadki, więc tu nie, nie zawsze warto wstawiać to do oferty, no bo też jak ona będzie taka bardzo rozbudowana, to, to z jednej strony będzie mało czytelna, z drugiej strony ludzie tam i tak nie znajdą pewnie takiej informacji, ale to pozwala uspokoić takiego klienta i yy, sfinalizować transakcję z takim klientem, który w innym przypadku, gdyby nie miał możliwości zadania takiego pytania na żywo, być może by nie kupił. No i są też takie osoby, tacy klienci, którzy po prostu potrzebują kontaktu z drugim człowiekiem po drugiej stronie, żeby kupić coś online. Więc czat na stronie to jest jeden sposób. Drugi sposób, który zacząłem testować niedawno i w ogóle wymyśliłem go niedawno, bo nie widziałem, żeby ktokolwiek robił coś takiego, to jest wyskakujące okienko przy opuszczaniu strony, tak zwany exit pop-up. No bo tak, klient wchodzi na stronę z ofertą i jeżeli kupi, to wszystko jest super. Natomiast jeżeli nie kupi, to ja nie wiem, dlaczego nie kupił, co tam było nie tak, a fajnie by było się dowiedzieć. Więc pomyślałem sobie, a gdyby tak zapytać tego klienta, dlaczego on nie kupił, co w tej ofercie było nie tak. I użyłem do tego właśnie takiego wyskakującego okienka, które pojawia się wtedy, kiedy klient przesuwa kursor poza przeglądarkę, czyli ewidentnie chce wyjść ze strony. Zwykle taki exit pop-up stosuje się po to, żeby wyświetlić wtedy zachętę do zapisu na listę mailingową albo wyświetlić jakiś rabat. Natomiast można wykorzystać ten sam mechanizm, to samo narzędzie w zupełnie inny sposób i zapytać, dlaczego nie kupiłeś. I ja tak właśnie robię. Technicznie rozwiązałem to w ten sposób, że używam takiego narzędzia jak ConvertBox i ono wyświetla ten pop-up w, pop-up w odpowiednim momencie z takim okienkiem, z pytaniem. To, co klient wpisuje w tym okienku, jest przez Zapier zapisywane w arkuszu Google i tam mam podgląd tych wszystkich odpowiedzi. Nie jest ich dużo, ja też zacząłem to stosować niedawno, tych odpowiedzi na razie było tylko kilka, ale już teraz wyciągnąłem jeden wniosek, dlatego że jedna z osób napisała mi, że cena jest za wysoka. Więc to jest <laughs> bardzo częsta obiekcja i wydawało mi się, że Odwoływałem się do niej w treści oferty. W ogóle chodzi o mój produkt, który nazywa się Tworzenie ofert z ChatGPT. I z mojego punktu widzenia tam były różne elementy, które uzasadniały tę cenę, ale pomyślałem, jeżeli ktoś coś takiego napisał i na pewno nie jest to jedyna osoba, to warto rozbudować tę sekcję. I dodałem całą taką sekcję w ofercie, gdzie pokazuję konkretnie, dlaczego ta cena to tak naprawdę jest ułamek wartości, którą klient dostaje kupując. Więc to jest taki bardzo namacalny przykład tego, jak takie wyskakujące okienko, kiedy klient ucieka ze strony i wychodzi z oferty, może pomóc. Jeszcze jeden sposób, trochę podobny, ale do zastosowania w innych sytuacjach, to jest proszenie klientów o negatywny feedback, o informację zwrotną. Dość często też, jeżeli kończy się kampania sprzedażowa, to niektórzy robią tak, że powiedzmy kampania kończy się we wtorek, a w środę wysyłają do klientów, którzy byli na liście zainteresowanych, ale nie kupili, maila z pytaniem, co poszło nie tak, dlaczego nie kupiłeś w tej kampanii, czy nie kupiłaś. Więc to jest jeden ze sposobów wykorzystania tej techniki, czy proszenia o negatywną informację zwrotną. Można tak zrobić po porzuceniu koszyka, wysłać takiego maila, jeżeli ktoś ma odpowiednie narzędzia, które to umożliwiają. Można tak zrobić, jeżeli kontaktujesz się z klientem przez telefon i on mówi nie, nie kupuję, no to oczywiście też warto w jakiś delikatny sposób go zapytać, czy kiedy klient wypisuje się z twojego newslettera, czy jeżeli masz płatny produkt w subskrypcji, kończy subskrypcję, no to to są zawsze okazje, żeby takie pytanie zadać. Z klienta z jednej strony już trochę zeszło powietrze, bo on już podjął decyzję na nie, więc trzeba to uszanować. Tu absolutnie nie chodzi o to, żeby on to odebrał jako jakieś takie nękanie i namawianie go do tego, żeby zmienił zdanie. Chodzi o to, żeby uzasadnić to swoje pytanie tak naprawdę w jakikolwiek sposób, bo jak wiemy z wiedzy na temat perswazji, każdy argument pomaga. Były takie badania robione, gdzie proszono studentów w kolejce do ksero, żeby kogoś wpuścili i za-, znacznie chętniej wpuszczali wtedy, kiedy mówili, czy możesz mnie wpuścić do kolejki, bo mi się śpieszy, niż wtedy, kiedy czy możesz mnie wpuścić do kolejki. Więc jakby jakikolwiek argument, nawet taki banalny i oczywisty, pomaga. Ale jaki argument ja bym zastosował w takiej sytuacji? Powiedziałbym coś w tym stylu, że bardzo mi zależy na dowiedzeniu się, co mogę poprawić, na takiej szczerej opinii, żebym, bo być może ja coś zrobiłem nie tak, może zro-, popełniłem jakiś, jakiś błąd i nie chcę tego samego błędu powielać w kółko. Chciałbym tę ofertę lepiej dopasować, więc yy, drogi kliencie, cokolwiek to jest, to ja się nie obrażę, powiedz mi, co, co spowodowało, że nie kupiłeś. A poza tym, gdybyśmy kiedyś w przyszłości mieli współpracować, no to też zależy mi, żebym był w stanie zaoferować taką usługę, taki produkt, z którego będziesz zadowolony. Zdaję sobie sprawę z tego, że czasami do badania rynku naprawdę trudno się zmusić, wtedy kiedy nie mamy doświadczenia i w ogóle nie wiemy, jak się za to zabrać. Kiedy mamy małe doświadczenie i stresuje nas, że kiedy wyjdziemy ze swoim pomysłem do świata, to nas od razu ktoś ograbi z tego pomysłu albo klienci nie będą zainteresowani i zranią nasze uczucia. Może być też tak, że masz duże doświadczenie i wydaje ci się, że już nie potrzebujesz badać rynku. Więc mam nadzieję, że po tym odcinku już wiesz, że to jest potrzebne i widzisz, jak może ci pomóc. Kolejnym logicznym krokiem, kiedy już zbadasz rynek i wiesz, co chcesz zrobić, stworzysz to, jest oczywiście przygotowanie oferty, żeby to sprzedać. Jeżeli chcesz sobie to ułatwić, to bardzo mocno polecam mój produkt Tworzenie ofert z ChatGPT. Jeżeli twoja oferta konwertuje słabo albo w ogóle jeszcze nie powstała, no to każdy dzień zwłoki oznacza straty, bo nie sprzedajesz, ludzie nie są w stanie kupić, więc dlatego przygotowałem tworzenie ofert z ChatGPT jako takie szybkie, praktyczne narzędzie, które działa od razu. Jesteś w stanie przygotować treść oferty nawet w godzinę, umieścić online jeszcze tego samego dnia i natychmiast zacząć sprzedawać. Link do tego produktu znajdziesz w opisie. To tyle na dziś. Dzięki wielkie i do usłyszenia.